Smart TV może być ulubionym celem hakerów i oto dlaczego. Telewizory Smart TV są podłączone do internetu, ale większość z nich nie posiada solidnych zabezpieczeń. Hakerzy mogą to wykorzystać, aby uzyskać dostęp do sieci domowej, szpiegować użytkownika za pomocą wbudowanego mikrofonu i kamery, a nawet wykraść dane uwierzytelniające konta streamingowe. Co gorsza, wiele telewizorów zbiera i udostępnia reklamodawcom dane na temat nawyków oglądania, co czyni je zagrożeniem dla prywatności nawet bez włamania. Chcesz się chronić? Po pierwsze, wyłącz mikrofon i kamerę telewizora w ustawieniach lub fizycznie zakryj kamerę. Po drugie, aktualizuj oprogramowanie telewizora, aby załatać luki w zabezpieczeniach. Po trzecie, unikaj podłączania telewizora do niezabezpieczonych sieci Wi-Fi i rozważ użycie oddzielnej sieci dla swoich inteligentnych urządzeń. Hakerzy uwielbiają łatwe cele. Nie pozwól, aby twój Smart TV był jednym z nich. Udostępnij to, aby pomóc innym zabezpieczyć ich urządzenia.